Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Ale to miało być bez... Teraz miało być bez głosu.
<laughs> Z tej strony Kuba Rana, to pierwszy odcinek nowej serii, którą prowadzę razem z naszym ulubionym let's playerem.
Tom Gezem. Tom Gezem.
Tak.
Play Games ja.
<laughs> Dobra, on świruje i
O. Świru, świru.
gramy sobie w LEGO Harry Potter lata 1.4. Nie trzymaj tam tego mikrofonu!
XD.
Dobra, okej.
Ale ja też gram.
Okay. Tak, i to będzie takie mega ek.
Bo to jest multiplayer w kooperacji.
I teraz moja ulubiona muzyczka.
Czekaj, czekaj, czekaj. There once was a boy named Harry, the son of a star. Kurde. His parents are killed by all the war to gain lightning stars.
Zabiłem go. Dobra, cutscenka. Cutscenka. Dobra.
Wali konia lewą ręką od traktora.
Tak. Od kiedy jesteś koniem?
Cicho! Już zaczęli.
Czekajcie, ja się napiję.
Przy ciebie nic nie zrozumiałem, co on powiedział. Nie śmiej się.
Ciekawe dlaczego.
XDDD.
Jak widzicie, <laughs> to jest gra Lego. Really? Lego jest bardzo sympatyczne.
Really?
Znaczy, gry z Lego są sympatyczne.
Really? Really? Really?
Really.
Really?
O, Hagrid.
Chyba tłusty. Tłusty grubas.
<laughs>
Czego się śmiejemy?
Nie wiem. To jest tego grubasa.
Spoko. A ja się śmiałem z kwiatków, które on jej dał. I ona zrobiła
A ja Harry'ego. Takie tutaj mamy Harry'ego.
jak wypisły Wojtuś.
Harry.
Wojtuś, Wojtuś, ale nie to się mówi Wojtuś.
Tak, Harry to...
Ja myślałam, że się mówi nie Wojtuś, tylko Wojciuś.
Harry to Wojtuś.
Hom niom niom niom, hom niom niom.
Tak, Dudley.
Yummy, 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 all in my tummy. Hogwarts.
A teraz będzie to z listami.
XD.
I to będzie The Walking Out of.
Facepalma mu zrobił. The Walking
Jak są...
Owl.
O.
Oh.
Knockdown.
Albo The Walking Letter.
The Walking...
Letter.
Tak.
Letter to są listy.
Really?
Nie.
Dobra, okej. <laughs> Okay.
<laughs> Spoko.
Teraz.
Z pralki.
Kurde.
Really? Z jedzenia.
O lol.
<laughs> Mr. Harry Potter! Ale to było świetne. Zaadresowane Harry Potter! Coś tam pod schodami.
No.
No, ale to jest świetne.
Nie wiedziałem, że to było na wyspie.
Aha, tak żeby było przypomnienie. XD. Seria znajdzie się na kanale Myn i Kuby.
Tak, a tak w ogóle zapomniałem powiedzieć, teraz...
<gasps> Tomgez i Kubaron to bracia!
O, po kontraty będzie.
Taki super.
Tomgez przynosi, znaczy Kubaron przynosi swój kanał na tomgezPlayGames, dlatego to jest mój kanał. Znaczy Tomgez przynosi kanał na Kubaron.
Weź kliknij F2. Ja też chcę coś tu robić.
Dobra, dlatego subskrybujcie Kubarona dwójkę.
Dwójkę?
Tak.
A ja mogę czarować, a ty nie.
Kubarona Playa Gamesa. I tak zbieram wszystko. Czekaj, jak się wali konia? A nie.
Ja walę dwójkę. Kasa! Piątką skaczę. Really? Teraz really.
Oh yeah.
Dobra, teraz jak już można, ma się co mówić, to już nie ma śmiesznych rzeczy.
Dzięki. Okej. No.
Really?
Dobra, czekaj, ja wszystko biorę, a ty nie?
I dlaczego ten czarodziej wskoczył na to krzesło, które lata?
Bo lubi.
I teraz już nie lata przez niego. To wszystko wasza wina!
A ja wszystko niszczę, jestem taki kurde Chuck Norris. Ej, nie mnie, nie mnie.
Dlaczego?
Bo jestem kuzynem twoim.
Ej, ty możesz tak robić.
Bo jestem Harry Potter.
I'm Harry Potter.
O, ja tam miałem... Bo cię uderzę. Kurde, nie mogę cię walić. Ty mnie to możesz, tak, oczywiście.
No bo jestem starszy.
Potem ja będę Ronem? Czy Harrym?
Nie, ja będę Ronem.
Okej, ale mi się...
Nawet jeśli ty będziesz Ronem, to się zamieniamy.
Kubaron. Tak, Kubaron to nie jest od Ron, jak niektórzy myślą. W sensie od Rona.
No bo dobrze myślę.
Nie, to jest Kub Aaron. Aaron to jest... Co to jest Aaron?
Aaron to jest imię. Czekaj, ja chcę to rozwalić.
A ja mam katar. O tak, tam jest Godryk Gryffindor.
A to się da rozwalić? Ale nie da się.
Tak, da się. Wingardium Leviosa.
Ha.
Tylko trzeba sobie tak nakierować. Wingardium Leviosa.
A ja nie wiem, jak się zmienia żar.
Nie zmienia. O tak właśnie.
Ale nie, bo ja chcę... Ja w to celuję, ale to się tak nie robi.
Nie celuję się w to.
No to ale jeszcze się nie chce
Czekaj, chodź za mną.
się nie nakieruje.
Najpierw trzeba coś tutaj robić. Chyba.
Masz się, żeby... Musimy zebrać tur Jedi.
Jak to właściwie jest to?
Co?
Jak się zabierze dużo tych, wszystkie te, i się zapełni pasek.
A to mistrz magii chyba.
O!
O, dobrze. Ja będę pierwszy! No bo jesteś grubszy. Au!
Co ty powiedziałeś?
Zostaw mnie! Kurde, Matrix.
Co ja zrobię? Chodź tu.
Bo ci wydziedziczę.
No chodź tu!
No to daj mi to! Ej! Nie lubię cię!
No wchodź na to!
No bo ja jestem malutki, mały...
Wojtuś mały jak...
Mały koń. Ej, oglądałem wczoraj Shreka 2 i był w takiego spodzie i podsłuchiwał, jak wróżka gadała z królem. I mówił, ja posłuchę chleby dla konia.
Na serio?
Tak.
Na serio?
Tak, bo wtedy osioł był tym rumakiem. Suchy chleb dla konia, lol.
Ej, dlaczego nie mogę się podnieść za gruby? Ej, co ty robisz?
Okej.
Nie idźmy tam jeszcze!
Ale tutaj już nic nie ma. A tutaj, no. Bo ty tutaj jeszcze nie byłeś, bo oczywiście się obijałeś. Ja mam więcej kasy, bo ja niszczyłem swoją beczkę.
No, chamski Matrix!
Haha! Au! Zostaw mnie. Suchy chleb dla konia.
Zapytaj beczkę. Może ci coś odpowie. XDDD.
Może skomentuje nas.
Ej, no właśnie, podajmy się. Jeśli tak się da.
Zróbmy odpowiedź. Wiesz co, zróbmy odpowiedź wideo.
Dokładnie.
Ja zawsze się zastanawiam w trakcie odcinka, jak nazwę odcinek. To jest takie okropne.
Nazwy i Kubaron nie ma nazwy odcinka.
Dobry. Brak opisu. Znaczy brak...
No, ja kiedyś nazywałem odcinek, jak nie wiedziałem, jak nazwać, to nazwałem odcinek bez nazwy.
A jak nie było opisu, to napisałem, ten opis jest niedostępny. O kurde.
Ej, dlaczego? Można go z tego wywalić? Ja chcę, ja chcę!
O, ja nie umiem. Ja umiem! Nie, czarodziej chyba tylko może.
Ha!
Kurde.
<laughs>
Jedę ci, kurde.
Ej, nie!
Akurat dla grubasa.
To ty. Teraz weź to otwórz. A to ja może.
Tak, tylko ty.
Ale weź mi tego nie zajmij, please.
Dobra. No to chodź na pokątną, przekątną.
Nie mogłem! Chamstwo.
Dobra, tutaj rób różne dziwne rzeczy.
Zbieraj pieniądze. Pieniądze. Na razie.
Czemu ja jestem od zbierania pieniędzy? Ha, ja będę mógł zdobyć 10 tysięcy, a ty nie.
No to co, no to. Ważne, żebyśmy obydwoje zbierali kasę, a nie bierz zabijali się.
No właśnie. To jest kooperacja, trzeba współpracować.
Właśnie. A nie jakiś tryb niekooperacji.
Czekaj, pomachaj do niej. A ja zbiorę te...
Tak. Do kogo?
Do tej babki, co jest to.
Nie mogę!
Możesz.
No wiem, ale mi się nie chce.
Dzięki.
Proszę.
I zdobędziesz ten znak Slytherinu. I tu, no herb.
Snak?
No i teraz...
Mówi się znak, no nie snak. Powiedziałeś snak.
Tak, znak lol.
Lol. Lol do kwadratu.
Juhu, juhu, kasa.
Musimy zebrać wszystkie 4 T.
Ale mamy jeszcze dopiero mało kasy. Ale w tym banku Gringotta będzie dużo.
Tak?
No.
Ja chcę.
LOL.
La, la, o, o, mama. Mama, twoja stara.
Dobra, sweet.
No chodź tu. Patrz, jaką świetną sprzątaczkę wymyśliłem.
Laguje mi coś. Życie.
Brakuje mi.
O, to jest ten! Ten
Quirrell.
pan Quirrell.
No Quirrell, no! Ej, poczekaj, ja muszę tu uratować to krzesło. Ej, można na nim jeździć. <laughs> XD.
LOL.
Dobra, masz je. Mi się nie chce.
Nie, ja nie chcę. Jestem brzydki.
Poczekaj.
Ja się uczę czarować tutaj.
Ty nawet różdżki nie masz.
O, dzięki, dzięki. Dzięki. O, co ty kupujesz? Ej, no lol.
Możemy mieć obydwoje teraz krzesła. Chodź, chodź po krzesło.
Ale ja nie chcę.
Chodź po krzesło! No chodź, tu jest.
Ja nie chcę.
Musimy być obydwoje.
A jak się na nie wchodzi?
To jakbyś zamieniał postać.
A, czyli K.
No, tak.
Juhu!
XD.
<laughs> Mistrzowie koksy na pokątnej. <laughs>
Dokładnie. Ej, Kuba, bo ja tu chcę uzbierać kasę.
Okej, no to zbieramy.
No to chodź.
Dobra.
Nożyczki.
Nożyczki rządzą. Ej, tutaj będzie ten uczeń.
No wiem.
Uhu!
A zbieranie tych uczniów coś daje?
Cześć. No. Uratowany uczeń to jest klocek ten.
Tak?
Złoty, no.
Spoko.
Przynajmniej w pierwszej misji, potem będzie ich więcej. O, tutaj. Tutaj Hagrid się załamie. Ej, chodź tu, chodź tu, chodź.
Pode mną się to załamie?
No. Haha. Nie pamiętasz?
Zryw.
I patrz. Uhu.
Piesek.
Patrz, ile nam to doda.
Dubga biezga w słoiku.
O!
Dubga biezga w słoiku.
Już mamy chyba powyżej 50%. To jest ładnie.
Dobrze, ale dubga biezga w słoiku.
Gdzie?
No w słoiku, no.
Aha. No jak to się... <laughs> Och, lody. Lodzik.
Lodziki! Idę je zjeść.
Czekaj, tutaj już nic nie ma?
Czekaj, chcę zobaczyć, czy się załamie. Załamało się, widzisz? Mówiłem ci.
No, no, no. <laughs> Tak, oczywiście.
XDDJ.
Ja mam katar i się smutno czuję. Pocieszcie mnie.
Wcale nie masz takiego.
Ej, czego tutaj jeszcze nie ma?
No nie? Lodziga.
To go dodaj.
Uciekaj! Got to dance, tylko taniec.
Uhu, o nie.
Ja chcę! Daj mi chociaż jednego tysiaka, no.
Ja! <laughs>
I żal mi ci, za karę się nie otworzę tego.
Otwórz! Jestem za słaby.
Jaj?
Dobra, to mnie w dupkę walnij.
Dubga biezga w słoiku. No tak, jesteś za słaby.
No tak! Ja tego nie dam rady.
Dajesz, spróbuj.
Okej.
Dzięki.
<laughs>
Ej, przestań!
Dobra, idź tym sobie. No masz pecha. Weź mi tu nie machaj.
No przestań!
No szybciej.
No
Szybciej, dubgo wielka w słoiku, bo cię będę walił dubgę.
Nie jestem twoim murzynkiem.
Coś ty powiedział?
Że nie jestem murzynkiem.
Ale jesteś.
Nie.
Właśnie to odmienia cię od innych murzynów.
No widzisz, patrz, nie da się tego.
No widziałem już.
No kur... Ty chamie, przestań! Ja się nie mogę ruszyć. Ej. No widzisz!
Ale z ciebie dubga wielka w słoiku. O, tu jest dużo rzeczków.
O, o.
Ale fajny żyrandol.
No, on nie zauważył. Nigdy jakoś.
Dobra, weź się nie popisuj może. No chodź tu, chodź tu.
No jestem.
Z tym się coś da zrobić? To ja myślałem.
Dobra, tutaj bardziej Hagrid się przyda, dlatego daj mi być Hagridem.
Nie.
Hagridem!
Nie.
Tutaj już.
To jest fajne w tej grze Lego, że jak się nawet ułoży takie, załóżmy te książki, nie?
Mhm. No.
To potem można je rozwalić.
Uhu.
XD. Bo w innych częściach tak nie było.
Dobra, te lampki trzeba.
No właśnie, to chodź mi pomóż zbierać tą kasę, która wypada z tych lampów.
Dobra. Dobra, to już ci będę ci pomagał.
Będę go zjadł. Kapitalnie. Będę go zjadł.
Będę grał w grę. LEGO Harry Potter.
Niezwykle kreatywne gotowanie. Będę go zjadł. Jakie to jest dobre.
Wow.
Będę go zjadł.
Jaka epilepsja.
Bomba. Zjadł, zjadł, zjadł. Będę go zjadł.
A Tomek, jak często będą wychodziły te odcinki?
Jedzenie. Palce lizać. Zależy, jak często będę u ciebie.
Albo ja. A nie. Nie masz.
Mówiłem ostatnio słowo XD. Znaczy słowo. Minkę XD.
No zrób.
No próbuję, no.
Czekam. Ustaw się.
Ale bo tutaj jest takie coś, co się da zrobić.
O.
Widzisz, trzeba być rozglądającym się człowiekiem. Nie tylko Hagridem. Czy ty się ze mnie naśmiewasz? Ona się ze mnie naśmiewa.
Nie, nie, nie. W żadnym wypadku.
Mam 10 tysięcy, a ty nie.
<laughs> Ja mam 30.
No właśnie. Ja mam 10. Co łyso, łyso.
Wiesz, że jak zrobimy te wszystkie lampki, to będzie 10 tysięcy?
No prawda. Tak?
No.
Ja je zbieram.
Ja.
Ej, no proszę cię.
No dobrze. No to jest zrób. Zrób je!
Dobrze, Murzynie.
Nie jestem twoim murzynkiem.
Tylko moim murzynkiem.
Nie jestem tylko murzynkiem.
Jesteś moim murzynem, a nie murzynkiem, tak? To chciałeś powiedzieć.
Do celów dla koleżanek z YouTube'a. Nie mów jaki.
Goj?
Co ty, złoczyńcu?
Nie.
Kurde, pozdrowienia dla Gold 7.
Chodź tu, muszę cię podnieść. Senor.
Senel 7G.
Ja chcę to zrobić.
Ale ja to mogę tylko zrobić. Tylko mnie teraz nie spuszczaj. Wiedziałem, trollu. Ej, ja tam jest jeszcze. Ej, <laughs> daj. Dzięki.
Ale musisz zrobić podwójny skok.
Jeszcze raz.
Upsi.
Tak, podwójny skok. Prince of Persia normalnie.
Ale z podwójnym bardzo się nie da.
Tak.
Nie, bo cię Erika musi zrobić. Ale to nie jest w ogóle to.
Zależy który.
Ja to zaraz wypnę.
Chyba twój. Patrz, co tam jest.
Chyba ty.
Nie wiem, jak się tam dostać.
Nożek.
Tam się nie da dostać.
Trzeba mieć kluczyk. Tak jak Dubgat jest bardzo easy. Da się zrobić tak, że nacisnę na to, potem na to. Nie, myślałem, że zrobić tą kolejkę.
Ej no, tą lampkę jeszcze już będzie, no wiesz.
To chodź mi pomóż zbierać tę kasę. W ogóle w tamtym regale w ogóle nie rozwalałeś niczego. Normalny rodzic, normalny opiekun powinien powiedzieć: nie rozwalaj nic, ja nie rozwalam.
Dobra, okej.
Tylko gobliny potrafią otwierać takie zamki. Kiedy będziemy mogli być goblinami?
A nie, co ja zrobiłem?
Brawo!
Potem można wrócić.
Potem.
Znaczy teraz, teraz.
Tak, tak.
Tak, zobaczysz. Można. O.
Ja już w to grałem, wiesz? Grałem, w to się nie da.
Da, zakładasz?
No da się, jak już skończymy grę, skończymy tą misję.
No to zobacz. Zobaczymy.
Jak już skończymy misję i damy taką...
<laughs> Lol.
XD.
No widzisz, da się.
A, spoko. XD, D, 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 D.
Dobra, to teraz tą lampkę, a ja się zajmę. Ej, czemu jestem tym goblinem? Ja nie chcę nim być.
Ha, mam 10 tysięcy.
Ty zebrałeś?
Ty zboczeńcu.
Ej, spróbuj tym goblinem, no wiesz, otworzyć to.
Dlaczego ja?
Bo to jesteś od otwierania.
Nie da się, bo to musi być specjalne. To trzeba mieć specjalnego ludzia. Albo specjalny czar. Pewnie Alohomora trzeba.
Ale homor! Dobra, no to chodźmy dalej.
Alohomora! Jak w Harrym Potterze jedynce.
No. O, fajnie znalazłem.
Niczym Harry Potter był.
Ej, ja chcę być goblinem.
Gorzej, widzisz?
Otwórz mi.
No to nie dla ciebie.
Czemu mi nie otwierasz? No!
Dobra już.
Trollu. Ten odcinek ma trwać krótko, tyle co inne. <gasps> Tutaj będzie taki wózek. Wózek, szybko do wózka, szybko do wózka, szybko, szybko, go. Daj, nic się nie da.
Czekaj, bo to są te.
Patrz, ja zmniejszam krzesło. Żebyś mógł na nim usiąść swoim malutkim tyłeczkiem.
Dzięki.
Swoją malutką dupką biezga.
A nie, ja to chcę! Mama! I wiesz, że ty mnie możesz przejechać?
No wiem. Auć.
Nie umiem.
No chyba ty.
Au. Dobra, tyle.
A ty nawet nie wiesz, jak się w niego wsiada.
Wiem. Nie wiem. To jest moja gra, nie zapomnij.
Odwołuję.
Uhu. <laughs> Przejechałem goblina. Au. <laughs> Matrix. Dobra, tyle.
Dlaczego to cię nie bije? To miało cię bić.
Otwórz.
Naprawdę? Osiołku ty?
Jesteś takim murzynkiem. Otwórz. Zrób to.
Chyba ty.
Ej, przejechałeś mnie.
Naprawdę?
Ej. To nie fajnie tak na klocka. Na placka.
No to weź to teraz ty otwórz.
Ty to masz.
What sałata?
Otwórz to.
Ale nie, ja tego nie mam otwierać.
Bo musisz się przesunąć.
No, ja tego nie mam robić, to ty, teraz ty się zamieniaj. Goblinga. Dobra, zamień się. No, mam cię na celowniku. Dajesz. Kup to. Dzięki.
Ej.
Hello.
No dobra.
Spadaj pan.
<laughs> O, patrz ile mamy! Widziałaś?
Nie, nie widziałam.
To zobaczysz za niedługo.
Prawie całe?
No, a nawet całe.
Spoko. Nie, gdyby było całe, to by coś teraz nie było.
No tak.
A jeszcze będzie co zbierać w tej misji?
No, dużo. I będą smoczki tu.
Pokaż, chcę sprawdzić.
Patrz.
O, Starman!
Jeszcze nigdy tak dobrze nie było.
A, widzisz.
To dzięki tomu.
Nagrywanie coś daje.
No. O, to on mnie zmotywował.
Smoczek!
Mój ulubiony smoczek, kocham go.
Ej, a ty masz kolejne części?
No.
Na serio?
No.
Fajnie.
To możemy nagrać, ale coś czuję, że to będzie jeszcze długie.
No, jak skończymy. Naprawdę?
4 filmy. Au! Kochany smoczek! Ała! Nie, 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 nie.
Zostaw mojego kochanego smoczka! Się zajmij swoimi chochlikami.
Otwórz mnie. Otwórz mi to. Żeby go zranić w szyję.
Nie. Ej, Kuba, ty się zajmij swoimi chochlikami. Smoczki są moje.
Hehehe.
A!
Kurde. Ja to zbiorę. A dobra, to jest.
Poczekaj, a tu coś trzeba... Aha. To jest fajne, że tu się przedziela i można ten...
A no to... No.
No.
No bo chyba w Star Warsach tak nie było.
No nie było. No super. No może nie.
Nie waż się.
Nie będzie.
Czekaj. Dobra. A. Czekaj, napiję się.
I tam był jeszcze drugi taki ten, takie wejście.
I potem pójdziemy. Lol.
Du, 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 du. Potem? Mówisz serio?
I co? No.
W brodę. Nie ma tak sytuacji. No nie poszliśmy tam.
Szkoda. Przeżyjemy.
Nie.
Kamień filozoficzny.
Może tam były różne kamienie drogocenne.
No bo tam były różne kamienie.
Ej, patrz!
Czekaj, ja tu będę różdżkę wybierał.
Jej, w końcu będziesz umiał czarować.
Jeszcze nie. Pod koniec... Już w drugim odcinku.
Świetnie.
O. Hehe. K, K, G, K, G, K.
O.
Ło, to jest idealna różdżka Lolda Voldemorda.
Light by the might.
Czytałeś wszystkie książki?
Nie, do czwórki. Piątki.
A ja wszystkie.
Przecież jeszcze nie skończyłem czwórki.
Zapomniałem już, jak to było, ale wszystkie. Filmy <laughs> oglądałem. Wiele razy. <laughs> O, czarnoksiężnik.
XD.
XDX.
Ej, nie zdobyliśmy tego.
Co?
Z całej kasy.
Czekaj. Patrz, ile herb... Czekaj. Ile? Ja!
Ja!
Ale dużo monet.
To wszystko przez to, że nie poszliśmy do tamtej drugiej.
Tak. No.
Zrobimy to poza nagraniem.
Tak.
Prawda?
Tak, ale to potem. Ale przynajmniej mamy dużo kasy, będziemy mogli wydawać na zaklęcia. I patrz, mamy ucznia w niebezpieczeństwie. To już jest jeden klocek. Mamy dwa chyba.
Mieliśmy trzy, byśmy poszli do drugiej.
Dobra, nieźle.
Dobra, więc kończymy.
No i widzimy się już w następnym odcinku. Tomek pożegna się jako pierwszy.
Pa, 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 pa. Subskrybujcie, komentujcie, lajki w górę dla Kuby, u mnie się nie da, jajo.
Dobra, i to w ogóle link do kanału Tomgeza będzie u mnie.
Więc cześć. I do Kaubarona u mnie.
I widzimy się w następnym odcinku. Więc to tyle.
Pa, pa.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa.
I cześć.
Cześć. Pa.